Nie?
Dobrze.
Jak zawsze dobrze.
Zmęczeni trochę jesteśmy, bo jechaliśmy pół dnia i ja przynajmniej czuję się zmęczony bardzo. Nie wiem jak koledzy, bo ja prowadziłem.
My nie. My nie prowadziliśmy.
Bardzo, bardzo dobrze prowadziłeś. Jesteśmy z ciebie. Już któreś z rzędu nasza paka
Jest, jesteśmy już starymi ludźmi i pora wiedzieć,
trochę nie,
Zmę-
kiedy ze
nie, wy, nie
zmęczonymi.
sceny konkursowej zejść.
wypada już. Nie wypada.
Męczymy się jadąc samochodem po prostu i potem już na pewno.
Myśmy byli bardzo zadyszani, a tak to mieliśmy troszeczkę więcej czasu, żeby...
Nie, my już, my już startowaliśmy ile lat? Siedem?
Siedem.
Siedem, tak, długo, tak. Więc więcej tych, było tych lat bez sukcesu, bo...
Dajemy pola młodszym. Znaczy ustępujemy pola młodszym.
Tak, a którym młodszym, który kabaret najbardziej wam się podoba? Macie jakichś faworytów może?
Dzisiaj mamy faworytów czterech. To jest Svensson Band, Liquid Mime, Szarpanina i chyba.
Czterech, tak. Chyba. Mhm.
A jeżeli chodzi o cały, cały, całą pakę?
To osiem.
To osiem, tak.
Chociaż dzisiaj, jednego dzisiaj poznaliśmy dopiero.
A nic nie zdradzicie?
Nie, wczoraj, ja przeczytałem już wczoraj. To znaczy, Boże, no lubimy, co lubimy? Liquid Mima widzieliśmy dzisiaj po raz pierwszy w ogóle.
Tak.
Także to było ciekawe też doświadczenie.
Ciekawa forma.
No my kibicujemy pewnie trochę Szarpaninie, bo bardzo
Tak jest.
Chlynurowi, bo to też takie staruszki jak my.
Chlynurowi, bo takie staruszki jak my i żart...
Czujemy więź pokoleniową.
czujemy więź, tak.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Niech pokażą młodszym przed pójściem na
I bardzo lubimy humor przede wszystkim Chlynurowy.
Tak, mają bardzo fajny program.
emeryturę.
Podobno.
Made in Chlynur.
Mazurska noc kabaretowa przed nami. Który to już raz na tej imprezie?
Trzeci.
E, zależy w jakim charakterze, bo jako występujący, jako
Jako występujący.
Trzeci, trzeci.
występujący to trzeci. I chcemy powiedzieć, że e, spośród tych trzech razy jest najchłodniej. Najchłodniej jest dziwnie, jest ma, bardzo chłodno jak na tą porę roku, jest niecałe trzydzieści pięć albo trzydzieści sześć stopni.
Ja już po prostu straciłem głos z zimna i się
Żałuję, że nie wziąłem swetra.
I tak, Maciek wziął nawet kapelusz, założył, bo jednak w głowy, w
pocę, bo mam dreszcze.
Strasznie zimno jest.
głowy na scenie jest zimno, wieje.
Tylko szkoda, że, że na uszy nie może go naciągnąć, bo mu jeszcze w uszy trochę tam daje, ale...
E, tak.
Drętwiejem.
Jest, jest chłodno i nie wiemy za...
Czyli ogólnie jest lepiej, lepiej niż e, ostatnio.
To znaczy nie, właśnie nam to trochę przeszkadza, bo to delikatnie marzniemy, wolelibyśmy, żeby było około czterdziestu dwóch.
Ta. No, z Poznania wyjeżdżaliśmy, były czterdzieści dwa stopnie, a tu jest trzydzieści siedem.
Znaczy, telewizja trochę poszła nam na rękę i założyła taki szklarniowy dach, który powoduje, że na scenie robi się dużo cieplej.
Tak.
Jak taka wielka, wielka soczewka, to się tak skupia właśnie na nas.
Woj- Wojtek... Wojtek już zaczął tam sobie flancować pomidory pod tym dachem.
Tak, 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 tak. No, ciekawe.
Mało pamiętamy.
<laughs> O całe mnóstwo.
Jak wszyscy.
Jak z- to jest zazwyczaj jest tak, że jakby dużo ciekawsze i, i śmieszniejsze są te wszystkie przygotowania, natomiast sam występ potem jest takim błyskiem i takim tak, tak szybko mija, że prawie się tego nie pamięta. Natomiast przygotowania rzeczywiście są, obfitują w różne słowa niecenzuralne, w, w ulubione nasze słowo stop, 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 tudzież wyrażenie będziemy to powtarzać.
Tak. Ja później po, po, po Mazurskiej to zawsze przez kilka miesięcy się budzę w nocy i krzyczę stop, stop, stop.
Czyli próby się podobają.
A na przykład Tak, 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 tak. Na przykład potem, znaczy to są też traumatyczne potem trochę przeżycia, bo na przykład jak człowiek idzie do, do łazienki i nagle mu się przypomni stop, stop, stop i musi się nagle powstrzymać na przykład, no to
Czasami to jest kłopotliwe.
Albo tak, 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 w jakichś sytuacjach prywatnych jak stop, stop, stop zadzwoni w uszach, to też nieciekawe.
kłopotliwe. No to można się przejechać, no. To znaczy, no, pracy, zależy co rozumiemy przez pracę, bo my to jednak u, u, uznajemy za w dużym stopniu dobrą zabawę i, i nasze hobby, więc no, przy okazji jest, jest to oczywiście praca, natomiast chyba nie, chyba mimo wszystko wakacje mimo, wymuszają troszeczkę więcej czasu wolnego. E, wiadomo, że są różne imprezy plenerowe, takie kabaretony właśnie jak ten tutaj w Mrągowie, będzie kabareton w Koszalinie również, na którym się pojawimy w tym roku. E, natomiast nie, chyba mimo wszystko to jest taki po, poza sezonem.
No my najwięcej jesień, jesienią chyba się najwięcej pracuje.
Wolimy, wolimy jesień, zimę, bo wtedy gramy we wnętrzach, a jednak tak bardziej lubimy kameralnie występować.
Tak, a poza tym we wnętrzach udaje się stworzyć temperaturę nawet dochodzącą do sześćdziesięciu stopni.
I to wam pasuje jak najbardziej.
Blisko reflektory są, tak.
Tak, tak, jak, jak w Rotundzie na Pace na przykład, to tak koło sześćdziesięciu
O, to jest
To jest dobra temperatura.
jest.
fajne, to jest, to jest tak. Nie, nie wiem, co jest największym plusem, bo ta praca ma same plusy praktycznie, więc jest to kapitalna robota, w, w, w której człowiek przez większość czasu e, nic nie robi, potem coś robi, ma z tego dobrą zabawę, jeszcze ktoś mu za to zapłaci, więc no...
Zdecydowanie. Tak. I to jest tak, że siądzie raz w roku, napisze program, a potem już ma spokój przez cały rok.
Znaczy, to, to napisanie programu, no, usiądzie raz, to zajmuje tam jakieś dziewięć dziesięć miesięcy, prawda? Także potem te dwa miesiące zostają jednak luzu, spoko.
Spoko, jest luz.
E, ta...
Znaczy najzabawniejszego to nie powiem, co ja Maćkowi chciałem zrobić, bo to nie wypada.
Znaczy chciałeś, ale nie zrobiłeś?
Nie, bo się obudził. E, Natomiast
A ja łatwo się nie oburzam, więc to musiało być naprawdę coś.
Wiesz, co to było.
Coś, coś.
Nasz, nasz, nasz kolega e, zrobił nam fajny żart, ale nas przy tym nie było akurat, ale żart był fajny.
Jaki?
Dachował naszym samochodem.
O, to tak, naszym samochodem. Pożyczył nasz samochód i dachował nim, więc...
Ale nie, nie mów tego, bo będziesz chciał sprzedać potem i <laughs> będzie, że bity.
E, to był pożyczony samochód.
Yy, tak, tak.
To nie był nasz samochód.
On jest zrobiony dobrze, praktycznie nie widać tego, że jakby ktoś chciał Opla Astrę niebitą, zupełnie niebitą z
Wyklepany jest tak, że
Poza dachem.
dziewięćdziesiątego szóstego roku, to, to polecamy.
bezwypadkowa dwieście procent.
Bo to teraz różne są, z powodzi można na przykład kupić samochód, a tu nie, tu nie, tu nie.
A my z powodzi nie mamy, nie.
Tu...
O nie jest powodzi.
Nie, nie, w tym rowie nie było wody, także spokojnie.
Co było?
Trawa.
Trawa i mrówki, bo do tej pory nam <laughs> łażą mrówki po samochodzie.
Ja byłem ostatnio bardzo zaskoczony, gdyż grupa fanów nie poprosiła mnie o autograf.
Straszne.
Nawet nie widzieli mnie. Chyba to nawet nie byli moi fani. Ale cóż.
Nie, zaskoczyła nas koleżanka, która napisała piosenkę na nasze imieniny. Nie wiem, skąd wiedziała, że będziemy mieli piosenkę taką początkową, a ona napisała własną i przesłała nam. I za to dostała od nas wejściówkę darmową na te, na te, te imieniny. I to było takie, naprawdę się zdziwiliśmy, bo nie spodziewaliśmy się, że ktoś sobie zada tyle trudu, żeby napisać piosenkę, a ona napisała naprawdę całą piosenkę. Całkiem fajną.
Później ją wykorzystaliście gdzieś, czy to była taka dla was?
Nie, my mieliśmy już opracowaną własną piosenkę, więc nie, nie, nie było już czasu, żeby jakby tam coś zmieniać. I byliśmy zresztą na tyle mocno zaskoczeni, że jakby no nie zrobiliśmy z tym nic więcej, natomiast stwierdziliśmy jednomyślnie, że należy ją jakoś w jakiś sposób uhonorować, nagrodzić za ten wysiłek.
Mhm.
No i jako, że najpierw był pomysł, żeby dać jej dwa tysiące złotych, potem tysiąc, potem wiadomo, no w Poznaniu to się odbywało, więc stwierdziliśmy, że darmową wejściówkę, którą i tak mieliśmy za darmo, także.
Mnie na przykład y, często zaskakują fani, którzy y, piszą maila z prośbą o autograf i później jak zaglądam y, w adresatów, to jest na przykład tak z trzydzieści kabaretów i jestem, jesteście moim ulubionym kabaretem, jest napisane w treści maila bez nazwy kabaretu. To mnie bardzo zaskakuje.
Wysyłacie?
Oczywiście.
Staramy się, tak.
Tak, tak wysyłamy.
Usta, uda, piersi, szyja.
Ja pamiętam taką krytykę, taki pan dziennikarz w Szczecinie, e, który mieliśmy taki skecz o Mazurku Dąbrowskiego, taka alternatywna historia powstania hymnu i on napisał, że to była niesmaczna parodia hymnu.
Pani redaktor w Krakowie napisała w takim, w taki, tak, takie trzy, trzy, to było taki ładny był zestaw słów, że to było mm,
Której nazwiska nie wymienimy.
Bez polotu, bez pomysłu, bez sensu.
bez sensu. O, tak. Mam ten artykuł do tej pory.
Było w, w roku, w którym zdobyliśmy chyba drugą nagrodę, prawda? Na Pace, także no trochę się z tym nie zgadzaliśmy, ale naszym protestem jest wobec tej pani to, że nie wymieniamy jej nazwiska po prostu od tej pory. To jest osoba, którego, której nazwiska się nie wymienia, to się pisze tak przez myślniki nawet. To jest ta osoba właśnie.
To jest ta, która pisze. Ta, która pisze.
Nie, żebyśmy nie przyjmowali krytyki, ponieważ my z krytyką oczywiście się spotykaliśmy od samego początku. Pamiętamy pierwsze festiwale, gdzie byliśmy objeżdżani od góry do dołu, ale była to konstruktywna krytyka. Natomiast taka krytyka, gdzie ktoś pisze, że coś jest bez sensu i nie pisze dlaczego albo coś, no to jakoś tak ciężko nam to przyjąć.
Chociaż, chociaż właśnie na, na pierwszym festiwalu chyba była najbardziej zaskakująca krytyka ze strony jury, bo my myśleliśmy, że jesteśmy nie wiadomo jak zajebiści, że takim jesteśmy wspaniałym kabaretem i pojechaliśmy i, i dostaliśmy tak. Zostaliśmy po, po całości pojechani. No zresztą oczywiście z perspektywy lat jak najbardziej słusznie, ale wtedy to był dla nas szok. Po prostu myśleliśmy, że jesteśmy geniuszami. Okazało się, że nie bardzo.
Bardzo serdecznie na kabaretony, nie tylko letnie, ale też zapraszamy Was do sal przez cały rok, ponieważ sala to jest naturalne miejsce, w którym kabaret gra i tam bardzo serdecznie Was zapraszamy.
W całej Polsce.
Nie oglądajcie za bardzo kabaretu w telewizji, bo to naprawdę nie jest to.
Zapraszamy Was
Kabaret trzeba na żywo oglądać, zapłacić za bilet.
tudzież w internecie.
Tudzież w internecie nie oglądajcie, no, no, no.
<laughs> Nie, nie.
Tam jak ktoś chce zerknąć i zobaczyć, jaki jest profil humoru, to powiedzmy z, tak z trzydzieści sekund sketchu się spodobało, wyłączajcie, idźcie na występ.
Zapraszamy do Koszalina <laughs> i kupujcie bilety.
I dajcie mi coś na gardło.
A co ci jest? Jesteś chory?
Nie, wiesz co, to, to, ten nasz sketch o kelnerze to też, ale ten nasz sketch o kelnerze jest taki, że strasznie mi obciąża gardło i sobie za bardzo zdarłem
Te niskie temperatury.
E, możemy pozdrowić kogoś?
wczoraj na próbie kamerowej.
Pozdrawiamy tak. Nasze wspaniałe dzieci, nasze wspaniałe, absolutnie fantastyczne żony.
Mhm.
Pozdrawiamy szczecińską mafię kabaretową, nasze teściowe i pozdrawiamy opiekunki naszego forum i, i bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich absolutnie fanów, nie tylko kabaretu Czesuaf, ale w ogóle kabaretu.
Nasze teściowe.
Tak, tak. Chociaż tych, tych, którzy lubią kabaret Czesuaf, to bardziej.
Jesteście tacy zarąbiści. A Maciek fajnie wygląda w kapeluszu.
Yeah. To, to jest przecież nie mówiliśmy, bo to jest po prostu oczywistość, no.
Aha. Widzów kabaret to trzeciej kolejności.
Nie obraża inteligencji własnych widzów, no coś.
Bardzo lubimy, bardzo lubimy portal kabarety, tworzymy historię.
O nie, nie, nie.
E, nie, e, bardzo lubimy portal, e, Gajda nam pokazuje faka właśnie.
O.
E, nie, bardzo lubimy portal ekabaret kropka p l. Jeszcze trochę zrobimy ten taki śledzik, czy nie wiem jak to się nazywa. Zabierzemy się za to, naprawdę obiecujemy, bo tak się zabieramy już od tam miesiąca, ale solennie promysł, że, że damy radę i że na ekabaret będą się pojawiać newsy o nas.
Promys.